Hej, witajcie w nowym vlogmasie. Dzisiaj trochę Wam pokażemy, jak przygotowujemy się do sesji zdjęciowych. Dzisiaj organizujemy ostatnią taką świąteczną sesję w roku. Właśnie robimy zdjęcia na tle świątecznym, ze świąteczną aranżacją.
No i tak pracuje się w tej Danii.
Za chwilę na sesję przychodzi do nas ostatnia rodzina i resztę niedzieli mamy wolnej. Później jeszcze około 17 przychodzi do nas nasza koleżanka na kawę i na ciastka.
A to widzą nasi goście, którzy przychodzą do nas na zdjęcia.
Z racji, że naszymi gośćmi są zwykle dzieci, mamy już przyszykowane dla nich plastikowe bombki do zabawy, książeczki duńskie z jakimiś fajnymi opowieściami o trollach i plastikowe lizaki, które fajnie prezentują się na zdjęciach. Sesję już skończyliśmy, a teraz stwierdziliśmy, że kupimy pizzę, bo obiadu nie jedliśmy i nic nie przygotowaliśmy i nam się strasznie nie chce. Mamy jeszcze jakieś, tak nie mam zegarka, ale sprawdzam na ręce godzinę, więc mamy jeszcze jakieś niecałe 2 godziny do przyjścia Martyny, więc lecimy po prostu po pizzę.
Teraz będziemy jeść.
Tak się je pizzę. Trzeba wziąć, kupić pizzę z ananasem i dodać do niej remolady.
No nareszcie.
Wiesz, jak błądziłam. Cześć! Dzisiaj znalazłam więcej czasu i stwierdziłam, że już popakuję pierwsze prezenty. Już mamy coś tam kupione, nie jest tego dużo. Musimy się jeszcze rozejrzeć, ale jeszcze mamy kilka dni, zanim pojedziemy do Polski, więc myślę, że na coś trafimy. Zwykle prezenty kupujemy tu w Danii, ponieważ mamy więcej czasu na to, żeby się gdzieś tam rozejrzeć, żeby coś zaplanować i poszukać promocji. Kiedy przyjeżdżamy już do Polski, tak naprawdę jest to z kilka dni przed Wigilią, więc już jest ciężko chodzić i biegać po tych wszystkich supermarketach i szukać jakichś prezentów dla rodziny. Dlatego jest nam o wiele łatwiej kupić coś tutaj i po prostu przywieźć to, jak idziemy do Polski. Też tak zawsze macie, że wolicie pakować kartoniki, a nie prezenty, które mają takie nieproporcjonalne kształty. Tego, że udało mi się dostać takie fajne karteczki, więc w tym roku prezenty będziemy oznaczać takimi karteczkami, które będą tu przywieszone. Ładnie wygląda. Cieszyłam się, że taki ładny papier udało nam się kupić, a teraz już mi się nie podoba. Widzicie? Cały kolor schodzi, a blat mam cały czerwony.
Wiecie, czego nie lubię w świętach? Pakowania prezentów, bo za każdym razem przytnę źle papier i brakuje 2 centymetrów, żeby to wszystko pokryć.
Duńskie sklepy zazwyczaj oświetlone są już o wiele wcześniej, ale w większości duńskich domach pojawiają się te ozdoby dopiero od początku grudnia. Oczywiście Duńczycy uwielbiają światełka, w każdym domu stoi choinka i prawdopodobnie w każdym domu stoi julenisse. Taki świąteczny skrzat bardzo znany w Skandynawii. A na naszej choince w tym roku królują kamery i aparaty. Nie wiem jak u Was, ale u mnie zawsze w domu ubierało się choinkę w przeddzień Wigilii albo w samą Wigilię. Możecie napisać w komentarzach, jak było u Was.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Nie no, żartuję. Z kuchnią to ja za bardzo dużo wspólnego nie mam. Mam do gotowania dwie lewe ręce, ale już ubraliśmy choinkę, więc czas zabrać się za pierniki. No, to jest parada wypadków. Także pierniki, ciasto na pierniki znajdźcie sobie w internecie. Także musimy rozwałkować taki mały kawałek ciasta i trzeba do tego użyć wałka. A jeśli nie macie wałka, to użyjcie termosa.
Mikołaj przyszedł z małymi upominkami i Kamilowi przyniósł taką szatę do golenia brody, super skarpety z takim duńskim motywem i takimi paletkami. Mi za to przyniósł taki słodki odświeżacz powietrza w kształcie choinki oraz takie świetne skarpety.